Wspomniał pan wcześniej, w tej wcześniejszej części rozmowy o Arturze Borucu i tak mnie naszło takie pytanie jedno do głowy, czy ten mecz Polska-Austria to był według pana jeden z najlepszych, jakie pan widział w historii występów bramkarzy?
Nie pokuszę się o tą odpowiedź jednoznacznie, zero-jedynkowo, ponieważ przez tyle lat widziałem wiele fantastycznych meczów, w których bohaterami, nazwijmy to, byli bramkarze. Musiałbym tutaj przyjąć jakiś klucz. Być może jakbyśmy mówili o najlepszym meczu Artura, tylko nie widziałem jego wszystkich meczów klubowych, ale wydaje mi się, że rzeczywiście w reprezentacji był to jeden z tych topowych meczów, które on rozegrał, a muszę oddać to Arturowi, że to był, zresztą ja miałem troszeczkę ułatwione zadanie, bo z bramkarzami, z którymi spotkałem się w pierwszej reprezentacji, poza Jurkiem Dudkiem i Wojtkiem Kowalewskim, od Artura Boruca praktycznie z tymi bramkarzami przeszedłem wszystkie reprezentacje juniorskie albo część tych reprezentacji, bo Artur nie grał w reprezentacji U15-16, dołączył dopiero do reprezentacji U17 bądź U18, już w tej chwili tak do końca też nie pamiętam. Ale ta moja droga z Arturem rozpoczęła się w reprezentacjach juniorskich, natomiast później ze wszystkimi bramkarzami, z którymi spotykałem się w pierwszej reprezentacji, łącznie z tymi, którzy może nie odegrali tak znaczącej roli, bo pamiętajmy, że poziom, jaki wyznaczył Artur, Wojtek i Łukasz Fabiański, to była ponad dekadę zabezpieczona polska bramka na top poziomie i niezależnie kto od nich grał, ale między nimi w reprezentacji zagrali jeszcze i Bartek Białkowski związany z naszym regionem, i Przemek Tytoń, który miał swoje mecze, i Tomek Kuszczak, i wielu bramkarzy, którzy mieli mniejszą liczbę występów w reprezentacji, tak jak wspomniałem chociażby o Łukaszu Załusce, czy Radku Cierzniaku, czy Sebastianie Przyrowskim, czy Mariuszu Pawełku, więc tych bramkarzy przewinęło się bardzo dużo. To Artur był takim bramkarzem chyba najbardziej spektakularnym jako osoba, jako człowiek. I patrząc na jego występy, ten mecz z Austrią był jednym z tych, które ja bym uznał jako topowe, bo musimy pamiętać, że jego występ na Mistrzostwach Świata w Niemczech w 2006 roku to też były fantastyczne, fantastyczne interwencje. Też nie udało się tej reprezentacji wyjść z grupy, ale pamiętam te mecze, mam przed oczyma interwencję Artura chociażby w meczu z Niemcami, który rozgrywali, czy nawet z Ekwadorem w tym pierwszym meczu. Więc zgadza się, że to był mecz dla Artura jeden z tych topowych, które rozegrał, ale który był najlepszy, to myślę, że To on chyba sam, nie wiem, czy potrafiłby wskazać, być może miałby jeszcze jakiś inny mecz. Natomiast patrząc na mecze najlepsze rozgrywane przez bramkarzy, trzeba było chyba jednak każdego bramkarza troszeczkę inaczej sklasyfikować i każdemu spróbować zadać to samo pytanie. Wtedy mielibyśmy tą odpowiedź.
To na moje następne pytanie pewnie też będzie ciężko pan odpowiedzieć, bo takie pytanie mam, które zadawała sobie przez wiele, wiele, wiele lat cała piłkarska Polska, kibice, eksperci. Fabiański czy Szczęsny?
<laughs> Ja bym powiedział, można to pytanie odwrócić, Szczęsny czy Fabiański? Cieszę się z tego, że lata, o których wspomniałem wcześniej, to były lata bramkarzy urodzonych w jednej dekadzie, czyli Artur to był rocznik 80, Wojtek rocznik 90, a pomiędzy nimi dokładnie w połowie urodził się Łukasz Fabiański, czyli można powiedzieć, że 80, 85 i 90 to były lata, w których urodzili się bramkarze, którzy zagwarantowali nam ten sam wyrównany, topowy poziom, jeżeli chodzi o grę w polskiej bramce. Bardzo mnie cieszy to, że te lata i ci bramkarze byli takimi następcami tego, co działo się w polskiej bramce wcześniej, bo żeby nie sięgać daleko pamięcią, bo ja nie jestem zwolennikiem, żeby żyć historią, ale jestem ogromnym zwolennikiem, zachęcam do tego wszystkich, zarówno kibiców, którzy są słuchaczami, jak i trenerów, żeby tą teraźniejszość, którą tworzymy, budować na bazie historii, na bazie tego, co już wcześniej było. Ja też tak spojrzałem na problematykę, rozmawiając często w Polskim Związku Piłki Nożnej i z prezesami, że chciałbym, żebyśmy dzisiaj nadążyli za wymogami, jakie stawia przed bramkarzem gra w reprezentacji, kryteria, jakie musi spełnić bramkarz. Stworzyliśmy profil bramkarza reprezentacji, żebyśmy utrzymali ten poziom i zachowali tą tradycję, że obsada polskiej bramki to była zawsze, to był zawodnik, który był bardzo mocnym punktem reprezentacji. I jak spojrzymy chociażby na dekady, żeby nie sięgać, tak jak powiedziałem, aż tak głęboko, to w latach 70. na pewno to był Hubert Kostka, to był Jan Tomaszewski. W latach 80. mieliśmy fantastycznego Józka Młynarczyka, zresztą najbardziej utytułowanego polskiego piłkarza. W latach 90. nie mieliśmy sukcesu w reprezentacji, bo był to okres rzeczywiście, że nas brakowało, ale mieliśmy sukcesy klubowe. Dzisiaj marzymy o takich sukcesach, żeby dwa polskie kluby zagrały w Lidze Mistrzów, żeby te kluby w tej Lidze Mistrzów również odgrywały swoją ważną rolę na wiosnę w rozgrywkach, kiedy są kontynuowane, prawda? I mieliśmy chociażby Maćka Szczęsnego, który W tych dwóch klubach zagrał wszystkie mecze, czyli to był jedyny bramkarz, który grał wówczas w rozgrywkach Ligi Mistrzów z polskimi klubami. Dzisiaj tych bramkarzy mamy kolejnych, bo i zagrał Arek Malarz, i zagrał Radek Cierzniak, ale to już są lata powiedzmy późniejsze. Te lata 90. na pewno Maciek Szczęsny, na pewno Jarek Bako, który też grał fantastyczne mecze w reprezentacji, gdzie ciągle brakowało naprawdę niedużo, żeby pojechać na duży turniej. Lata 2000 to są lata Jurka Dudka. 2010 no to są lata Artura Boruca. No i teraz te lata Łukasza Fabiańskiego i Wojtka Szczęsnego. Więc ja dzisiaj patrzę na lata 2020 i 2030 i też widzę, mam ogromną nadzieję, że już dzisiaj widzę kandydatów, którzy będą bramkarzami, którzy utrzymają ten poziom. Więc odpowiadając na pytanie krótko, Szczęsny czy Fabiański, obaj. Dla mnie reprezentacja w okresie Artur Boruc, Łukasz Fabiański i Wojtek Szczęsny nigdy nie miała bramkarza numer 2. Miała trzech bramkarzy, którzy w danym momencie pełnili inne role w reprezentacji. W tej chwili obecnie jesteśmy troszeczkę w innej sytuacji, bo na pewno numerem 1 bezapelacyjnie to jest Wojtek Szczęsny, a numerem 2, 3 to są bramkarze, którzy ustępują mu w dużym stopniu doświadczeniem. I w tej grupie jest Łukasz Skorupski, jest Bartek Drągowski, jest Radek Majecki, jest Kamil Grabara i kilku bramkarzy kolejnych, którzy czekają na swoją szansę, ale na pewno patrząc przez pryzmat doświadczenia, kiedy gra Wojtek i będzie musiał być zastąpiony, to rzeczywiście zastąpi go drugi bramkarz, bo ten drugi bramkarz tego doświadczenia ma dużo mniej. Wtedy mieliśmy takie trzy jedynki i kto nie zagrał w tej bramce, gwarantował nam ten bardzo, bardzo wysoki poziom. Dzisiaj jest podobnie. Wojtek gwarantuje ten wysoki poziom. Bramkarze, którzy mają mniej doświadczenia, też są gotowi do tego, żeby sprostać wymogom, jakie stawia przed bramkarzem gra dla reprezentacji, ale musimy pamiętać, że jesteśmy właśnie na etapie takiej zmiany pokoleniowej w obsadzie polskiej bramki.
No a właśnie tak patrząc trochę z boku, czy nie dziwi pana fakt, bo też dużo kontrowersji jest z tym związanym, braku powołania dla Rafała Gikiewicza do tej reprezentacji. Też jest człowiek gdzieś tam pochodzący właśnie z naszych terenów, więc dlatego o to pytam, bo wielu ekspertów, kibiców no bardzo dziwi fakt, że Rafała nie ma w tej reprezentacji, bo w Bundeslidze no prezentuje się wręcz wyśmienicie.
Oj, Giki, Giki, to jest bramkarz, który ma rzeczywiście sporego pecha. Znam obu braci Gikiewiczów. Z Rafałem utrzymuję do dzisiaj kontakt. Dość często wymieniamy się spostrzeżeniami, poglądami na temat, no na różne tematy, ale przede wszystkim tematy bramkarskie.
Powiem szczerze, że widzę to dwojako. Pierwsza to jest tylko jakby potwierdzenie tego, co powiedziałem wcześniej, że poziom, jaki wyśrubowali bramkarze, którzy grali w reprezentacji, jest tak wysoki, że możemy sobie pozwolić umownie nie powołać takiego bramkarza, jakim jest Rafał Gikiewicz. Z drugiej strony kariera bramkarza to nie tylko gra w reprezentacji, bo ja pamiętam Rafała, on również z tych samych powodów zagrał bardzo mało w reprezentacjach juniorskich. Pamiętam, jego konkurentami byli tacy bramkarze jak Przemek Tytoń, jak Bartek Białkowski, którzy wówczas grali już w piłce seniorskiej. Rafał jeszcze w tej piłce seniorskiej nie grał wówczas. Też mi było ciężko go nie powoływać, ale jednak na tamten czas no, i Bartek, i Przemek Tytoń jakby byli bardziej dojrzałymi bramkarzami. Natomiast patrząc na to, jak rozwinął się Rafał, na jaki poziom wszedł, no myślę, że tutaj trzeba chylić czoła przed tym bramkarzem i padł jakby troszeczkę taką, umownie mówiąc, doświadczył czegoś, co niezależne jest od niego, że trafił na bardzo mocny i bardzo wysoką taką konkurencję, bo rzeczywiście kiedy bronił Artur, Wojtek i Łukasz, no to Rafał nie był jeszcze tym bramkarzem, którym jest dzisiaj. Natomiast dzisiaj patrząc, pomysł selekcjonera na budowanie kadry bramkarzy w reprezentacji jest ukierunkowany na to, żeby zbilansować zarówno doświadczenie, jak i tą perspektywę bramkarzy na przyszłość, więc znowu tutaj Rafałowi jakby uciekł taki okres czasu, w który on się nie wpisał, ale tak jak powiedziałem, ja myślę, że o klasie Rafała świadczy fakt, że polska bramka czy selekcjonerzy kolejni, którzy powoływali bramkarzy do reprezentacji, mogli pozwolić sobie, żeby pominąć Rafała, a mimo to mieć bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o obsadę bramki. Szkoda mi Rafała i na pewno gdzieś ciągle ta rysa będzie na jego karierze, że nie udało mu się w reprezentacji osiągnąć tyle, co w klubie, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj patrzę na niego jako bramkarza, który wszedł na absolutnie top poziom. Cieszę się, bo znam jego drogę, wiem, jaką pracę musiał wykonać, żeby znaleźć się tu, gdzie jest, więc szacunek. A cieszy mnie to tym bardziej, że jest to chłopak z naszych regionów, z naszej krainy, jest kontynuatorem jakby też bramkarzy, którzy wyjechali z Warmii i Mazur, od Jarka Baki począwszy, chociaż wcześniej był jeszcze Marek Szczech, później był i Zbyszek Małkowski, Więc Rafał jest kolejnym bramkarzem, który kontynuuje karierę tych, którzy swoje pierwsze kroki stawiali na Warmii i Mazurach i to mnie bardzo cieszy.
Ale nie obawia się pan o to, że po tym zakończeniu kariery przez Łukasza Fabiańskiego, no i przy ewentualnie, nie wiem, słabszej dyspozycji Wojtka Szczęsnego, bo wiemy, że miewa różne momenty, że gdzieś tam za 2, 3, 4, 5 lat będziemy mieli problem z obsadą numeru 1 w polskiej reprezentacji, jeżeli chodzi o bramkę.
Nie, ja jestem spokojny. To jest właśnie też poniekąd troszeczkę odpowiedź na to, dlaczego dzisiaj mniej szans jakby dostaje Rafał, prawda? Że trener, który patrzy na budowanie kadry bramkarzy tu i teraz, patrzy też w perspektywie, że w tej reprezentacji będą bronili bramkarze za 5 i więcej lat, więc na pewno dla Rafała jest to już okres, kiedy będzie zbliżał się do końca kariery. Natomiast jeżeli mielibyśmy spojrzeć na następców dzisiaj powiedzmy Artura i Łukasza, bo Wojtek jeszcze będzie przez kilka ładnych lat bronił, to jestem spokojny, że w tej grupie bramkarzy, których wymieniłem, a też w kolejnych rocznikach mamy bardzo uzdolnionych młodych bramkarzy, że będziemy w stanie utrzymać ten poziom, o którym wspomniałem, że te kolejne nie tylko 5 dekad, ale kolejne dekady to będą dekady, w których polscy bramkarze będą stanowili bardzo mocne punkty polskiej bramki.
To jeszcze mam takie dwa pytanka na koniec. Pierwsze jest takie, czy jest pan zwolennikiem tego, żeby na przykład bramkarzy w młodym wieku, załóżmy, nie wiem, 16 już lat, 17, rzucać trochę na głęboką wodę i żeby już smakowali tej piłki seniorskiej i grali w tej seniorskiej piłce, czy żeby wprowadzać ich spokojnie do tej piłki, czy to też zależy indywidualnie od każdego przypadku?
Na pewno musimy rozpocząć od tego, że każdy ma inne predyspozycje psychomotoryczne, każdy inaczej dojrzewa, każdy ma inne predyspozycje, jeżeli chodzi o radzenie sobie z wymogami i z tym wszystkim, co towarzyszy grze na wyższym poziomie niż dzisiaj predysponuje go do tego wiek biologiczny. Nie ma czegoś takiego jak bramkarz, umownie nazywając, za stary, za młody. Jest jedna droga. Musimy ocenić, określić, czy bramkarz jest gotowy do tego, żeby grać na wyższym poziomie. Jeżeli jest gotowy, powinien zagrać. Co to znaczy być gotowym? Przede wszystkim mentalnie udźwignąć presję, która towarzyszy grze na tym wyższym poziomie. Dwa, fizycznie być gotowym, żeby wytrzymać te obciążenia, które wiążą się z grą dla piłki seniorskiej, chociażby siła strzału, chociażby ta walka w powietrzu, ten kontakt z przeciwnikiem, czyli ta fizyczność. I trzy, oczywiście to minimum umiejętności techniczno-taktycznych, które są niezbędne do tego, żeby mieć ten fundament, do którego będziemy dokładać doświadczenie, bo umiejętności techniczno-taktyczne będą rozwijały się też poprzez grę. Jeżeli powiemy, że zawodnik to minimum techniczno-taktyczne ma już na poziomie dobrym, jest to fundament, że może korzystać z tych narzędzi, w które jest wyposażony do tego, żeby zdobywać doświadczenie w piłce seniorskiej, to myślę, że jeżeli w taki sposób spróbujemy ocenić zawodnika, sprofilować bramkarza, to znajdziemy odpowiedź, czy on powinien grać w piłce seniorskiej, czy nie. Jedno jest pewne, że żeby rozwijać młodego bramkarza, potrzebne są dwa filary. Pierwszy to jest filar szkoleniowy, czyli to są treningi codzienne, i drugi filar to jest gra. Nie ma takiego treningu, nie ma trenera, który zorganizuje trening bramkarski, który w 100% odzwierciedli sytuacje meczowe.
Mhm.
W tych czterech obszarach, więc ta gra jest kluczem. Wchodząc troszeczkę bardziej szczegółowo, lepiej, żeby bramkarz grał regularnie w juniorach, niż ma zagrać co któryś mecz w seniorach i w ciągu roku zbierać kilka meczów na poziomie seniorskim. A gdyby grał dalej w juniorach, miałby tych meczów kilkanaście czy kilkadziesiąt nawet. Z drugiej strony, jeżeli chcemy, żeby bramkarz się rozwijał i widzimy, że poziom, który dzisiaj reprezentuje w juniorach, to jest poziom, z którego on się wywiązuje fantastycznie, radzi sobie z tym bez problemów, to żeby znowu zrobić kolejny krok, trzeba mu te wyzwania stawiać coraz wyższe, tą poprzeczkę trzeba podwyższać. Ja pamiętam, zresztą przyjąłem taką zasadę, ale proszę tego nie traktować, szczególnie zwracam się do słuchaczy, którzy słuchają tego jako kanon. W Szamotułach, kiedy pracowałem z bramkarzami, wszyscy w wieku 17 lat bronili już w seniorach. Oczywiście oni złapali ogromną przewagę nad rówieśnikami, bo to doświadczenie z piłki seniorskiej jest zupełnie innym doświadczeniem niż piłka juniorska, ale tak jak powiedziałem, świadomie przygotowując ich w treningu, w procesie treningowym indywidualnym, przygotowywałem ich do tego, że oni byli gotowi do tego, żeby sprostać tym wymogom, które są stawiane w grze w trzeciej czy w czwartej lidze. I to się sprawdziło i to naprawdę pomogło bardzo mocno w rozwoju tych bramkarzy. Natomiast nie jest to regułą, prawda? Trzeba bardziej spojrzeć przez pryzmat tego, żeby bramkarz był gotowy do tego, żeby te wyzwania przed nim stawiać na coraz wyższym poziomie, żeby on ciągle musiał się z tym mierzyć. Już nie będę używał nazwisk w tej chwili, ale jeden z bramkarzy, który grał w juniorach fantastycznie, przyjechał po swoim pierwszym meczu na poziomie czwartej ligi, gdzie przegrali ten mecz chyba 3-0, wyszedł do dwóch dośrodkowań, z którymi się minął w taki prosty sposób, wrócił do Szamotuł, bo byli to też bramkarze, którzy byli wypożyczeni do tych klubów.
Mhm.
I tam nie trenowali, tylko po prostu jeździli na mecze. Czyli wrócił do Szamotuł i mówi: trenerze, Ja myślałem, że ja umiem grać na przedpolu. Jednak ta piłka seniorska, ja mówię, co się stało? A oglądałem ten mecz. Trenerze, te piłki tam są zagrywane, dośrodkowywane, one tam latają jak pershingi. Tam jest ciężko cokolwiek zrobić, ale z każdym kolejnym meczem już ten bramkarz też wyciągał wnioski, już nie biegał tak jak w juniorach do tych dośrodkowań, tylko musiał zmierzyć się z tym, żeby troszeczkę inaczej to zanalizować, inaczej ocenić, podjąć decyzję w innym momencie i z każdym następnym meczem było widać, że to jest jego bardzo mocna strona, aczkolwiek na pewno nie może podchodzić do tego tak jak podchodził to w piłce juniorskiej, gdzie te piłki były dośrodkowywane naprawdę wolno, one były dość łatwe, były długo wiszące w powietrzu, łatwe do oceny. Natomiast w tej seniorskiej piłce były zdecydowanie trudniejsze.
No i moje ostatnie pytanie, już przechodząc znacznie wyżej. Według pana najlepszy bramkarz świata to i dlaczego? Obecnie.
<laughs> Nie chcę być uważany za filozofa, ale odpowiem trochę filozoficznie. To bramkarz wirtualny. To bramkarz, którego nie ma, który nie istnieje. To bramkarz, którego moglibyśmy stworzyć za pomocą właśnie dzisiaj narzędzi technologicznych, z którego byśmy wzięli troszeczkę z Donnarummy, troszeczkę z Neuera, troszeczkę ze Szczęsnego, z Boruca, z Fabiańskiego i może jeszcze z 3, 4, 5 bramkarzy i byśmy stworzyli tego najlepszego. Bo każdy z bramkarzy grających na top poziomie ma zarówno mocne strony, jak i obszary, których konkurent na przykład, w których konkurent jest lepszy. Dlatego nie każdy bramkarz poradzi sobie w różnych klubach. Często profil bramkarza predysponuje go do gry na określonym poziomie taktycznym. Ja dzielę bramkarzy na dwie grupy, takie chociażby minimum, bo tych podziałów jest dużo więcej, ale nie chcę tutaj prowadzić lekcji dla trenerów bramkarzy czy dla trenerów głównych. Przede wszystkim dzisiaj możemy podzielić bramkarzy na bramkarzy, którzy reagują na to, co dzieje się tu i teraz, czyli to są bramkarze pola bramkowego, którzy fantastycznie czują się w linii, fantastycznie czują się w polu bramkowym, niesamowicie są zdeterminowani, z taką dużą determinacją potrafią bronić sytuację z bliskiej odległości, jest im ciężko, ciężko strzelić gola. I bramkarze, którzy reagują na sytuację, która wydarzy się za chwilę, czyli o wysokim poziomie antycypacji, którzy potrafią jakby przewidzieć i odczytać, co przeciwnik ma zamiar zrobić. I to są ci bramkarze, którzy grają dalej od własnej bramki, którzy są w stanie asekurować linię obrony. Wymogi przed bramkarzem są bardziej dla tego drugiego, bo dzisiaj wszyscy chcemy, żeby ten bramkarz spełnił tą rolę tego umownie ostatniego obrońcy, czyli bramkarza, który będzie nam asekurował tą przestrzeń za linią obrony, ale nie każdy bramkarz ma do tego predyspozycję. Nie każdy bramkarz będzie w stanie grać na takim poziomie. Dlatego odpowiadając na pytanie, jeżeli chodzi o najlepszego bramkarza, musielibyśmy przede wszystkim bardziej sprofilować, jakiego bramkarza szukamy. Dzisiaj patrząc na ostatnie mistrzostwa świata, to co wyprawiał Donnarumma, jeżeli chodzi o wyjścia do dośrodkowań, no było to na pograniczu ogromnego ryzyka, ale to był jedyny bramkarz, który grał aż tak odważnie i tak skutecznie, jeżeli chodzi o wyjścia do dośrodkowań. Inni bramkarze, którzy są fantastyczni, do tych dośrodkowań nie wychodzili. Więc bawiąc się w takie jakby stworzenie takiego najlepszego bramkarza, myślę, że tutaj zostawiam to każdemu kibicowi. Fajnie, żeby każdy potrafił uargumentować, dlaczego dla niego najlepszy jest ten bramkarz, a nie ten. Można spojrzeć przez skuteczność, która jest w sumie najważniejsza, prawda? Można spojrzeć przez jego taką elastyczność w bramce, sposób poruszania się, przez mowę ciała. To wszystko ma wpływ na to, że będziemy oceniać bramkarzy, że jednym będzie podobała się ta grupa bramkarzy, innym ta grupa bramkarzy, ale tak jak powiedziałem, nie ma bramkarza, który grałby na poziomie top i nie byłby w jakimś elemencie najlepszy, ale nie ma też bramkarza, który grałby na poziomie top i nie robiłby błędów spowodowanych jakimiś swoimi mankamentami. To jest naturalne, to jest taki proces, o którym trzeba pamiętać. Ale dla zabawy na pewno można sobie swoje rankingi tworzyć i to jest fantastyczne.
Okej, super. To bardzo dziękuję za rozmowę, za te wszystkie anegdoty, spostrzeżenia, bo na pewno naszym widzom to bardzo przypadnie do gustu i pewnie też fajnie od punktu widzenia trenerów bramkarzy była to rozmowa.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie do spotkania z Państwem. Z tego miejsca pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców, wszystkich piłkarzy, wszystkich znajomych na Warmii i Mazurach i myślę, że do zobaczenia już w takim realnym świecie, w realnych spotkaniach. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję bardzo.